Oficjalnie witam Was serdecznie, godzina dwudziesta trzydzieści, dwudziestego czwartego kwietnia, środa tego tygodnia. Czas zacząć nasze spotkanie analityczne rynku kryptowalut. Pamiętajcie oczywiście na samym wstępie, wszystko co przekazuję ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Zaczynając od Bitcoina, bo to jest oczywiście aktywo, które większość z Was pewnie interesuje, zresztą Bitcoin dominuje na, na, na tym rynku, jego ruchy są naśladowane przez altcoiny nawet w jakiejś tam odpowiedniej e, zwiększonej, e, zwiększonym potencjale. Ale dobra, jeśli chodzi o Bitcoina, powiedzieliśmy sobie na razie o ważnym poziomie, właściwie to dokładnie tak mówiąc, o bardzo ważnej strefie wynikają, wynikającej z małego fi, zmierzenia całej tej ostatniej fali. Dodatkowo wskazaliśmy sobie bardzo ważną strefę wynikającą z biegunowości, to jest ta czerwona linia i finalnie ta strefa pomiędzy sześćdziesiąt osiem czterysta dziesięć a okolice sześćdziesiąt siedem siedemset jest strefą kluczową. Zwróćcie uwagę, że no niestety w granicy, co prawda błędu, niemniej nie dotknęliśmy nawet tych ostatnich, tych pierwszych poziomów wynikających z bieguna i mamy na ten, na ten moment reakcję. Mówiliśmy sobie, że to jest piekielnie mocna strefa, strefa, która ma prawo nam tutaj zadziałać i spowodować jakiś mocniejszy ruch. Sprawdźmy teraz, co się dzieje na niższych wolumenach, bo jeśli chodzi o wolumeny, zwracamy przede wszystkim na to uwagę, co się nam buduje właśnie na po stronie czy to popytowej, czy po stronie podażowej. Zwróćcie uwagę od obecnego dołka, zwróćcie uwagę na te wolumeny popytowe, które mieliśmy. One praktycznie były takie wręcz pod konsolkę podchodzące i wystarczyła jedna niewielka fala spadkowa, żeby pokazał się potężny wolumen podażowy. To on jest na razie widoczny oczywiście na niższych interwałach, więc potrzeba chwilę czasu, żeby on był widoczny na interwale czy to czterogodzinnym, czy na, czy na dziennym. Niemniej ten kierunek, który sobie wyznaczyliśmy, prawdopodobnie jest kierunkiem słusznym. Na ten moment, może na razie wyczyszczę wszystkie te moje rysunki, które sobie poprzednio narysowałem. Powiemy sobie o dwóch poziomach, a właściwie można powiedzieć jednym kluczowym poziomie, który teraz będzie dla nas właściwie najważniejszy, tak chciałem powiedzieć. Mowa przede wszystkim o mierzeniu sześćdziesiąt jeden i osiem. Już wiele razy Wam mówiłem, jak ten poziom dobrze działa na rynku kryptowalut, więc ten poziom jest teraz kluczowy, jeśli chodzi o Bitcoina i dokładnie ta sama zasada, o której sobie mówiliśmy w ramach tej całej fali i tego poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem w ramach całej tej fali spadkowej, którą widzieliśmy. Mówiliśmy sobie, że jeśli ten poziom by gładko został wybity, nie, nie braliśmy tego jako scenariusz numer jeden z racji tego, że kompletnie wolumeny nam nie podpowiadają tego kierunku prowzrostowego. Niemniej powiedzieliśmy sobie, że jeśli ten poziom będzie gładko wybity, będzie to zmiana narracji na rynku i wychodzimy wyżej. I w drugą stronę jest dokładnie ta sama sytuacja. To jest nasze najbliższe wsparcie, czyli okolice sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca dolarów. Gdyby zdarzyło się tak, że ten poziom będzie pękać, co jest oczywiście tutaj prawdopodobnym scenariuszem, no to automatycznie aktywuje nam się scenariusz, w którym widzimy się co najmniej na ostatnim dołku, a nawet i niżej, bo wtedy są aktywowane poziomy w okolicy pięćdziesiąt siedem tysięcy i pięćdziesiąt pięć tysięcy, jako kolejne dwa najbliższe wsparcia. Więc kluczowe jest to, co się zadzieje na tym sześćdziesiąt dwa i pół tysiąca, czy to będzie dzisiaj jeszcze, czy to będzie w nocy, czy w dniu jutrzejszym. Oczywiście będziemy sobie to na bieżąco aktualizować.
Idąc również do E T H, tutaj również jesteśmy w ramach, można powiedzieć, granicy błędu. Powiedzieliśmy sobie o tych poziomach dwóch. Pierwszy, znacznie ważniejszy, wielokrotnie powtarzam, że geometria Fibonacciego jest kluczowym poziomem, na który zwracamy uwagę na rynku, jeśli mamy dwa poziomy, czyli zniesienie Fibonacciego i geometria. Zwróćcie uwagę, że też raptem mamy zawrotkę z trzy tysiące trzysta osiemnaście, mamy zawrotkę z niecałych trzech tysięcy trzystu, czyli granica około tam dwudziestu, dwudziestu kilku dolarów, więc również jest to granica błędu, która jest brana pod uwagę, jeśli chodzi o E T H. Niemniej jak najbardziej ten opór wciąż pozostaje niezdobyty. Dalej na całym tym ruchu zwróćcie uwagę wzrostowym, od tego dołka do aktualnego tego szczytu. Zwróćcie uwagę, co się dzieje na wolumenach popytowych. Tych wolumenów praktycznie nie ma. Nie przykryły nam praktycznie w ogóle podaży. Więc mamy tutaj w tym przypadku dwa poziomy, które będziemy brać pod uwagę, jeśli chodzi o E T H. Pierwszym poziomem, tak samo jak na Bitcoinie, jest kluczowy poziom wynikający z małego F I i to jest nasze najbliższe wsparcie. Drugi poziom to jest poziom wynikający z korekty pędzącej w ramach całego tego ruchu wzrostowego, więc mamy dwa wsparcia na E T H. Pierwsze trzy tysiące dolarów mniej więcej, tak załóżmy, to jest ta okrągła kwota i kolejna dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt. To jeszcze narysuję Wam, jak będzie wyglądała ta korekta pędząca. Oto dokładnie jest tego typu ruch trójfalowy. Pierwsze wsparcie i drugie wsparcie na E T H. Przypomnę, oczy na razie najważniejsze powinny być zwrócone w kierunku E T H. Już patrzę oczywiście w międzyczasie na wasze altcoiny, tylko żeby właściwie z tradycji stało się zadość, bo tak powiedziałem Wam, że jeśli będę miał na oku ciekawe projekty, to będę starał się Wam podrzucać. A mianowicie w dzisiejszym, no, w dniu dzisiejszym podrzucam Wam projekt o nazwie MERL. MERL, pokażę Wam już go oczywiście, bo jest, chodzi mi o MERL dostępny na BitGet. To jest projekt, który od dziewiętnastego kwietnia jest dostępny na rynku. Dlaczego zwracam na niego uwagę? A mianowicie, jak sobie możecie zaobserwować, tutaj mam kilka artykułów, do których również Wam podrzucę linki. Merlin jest, jest projektem, który ma wpływ na ekosystem Bitcoina, a wszelkiego rodzaju projekty, wszelkiego, wszelkiego systemu, rodzaju um, altcoiny, które mają wpływ bezpośredni na właśnie na ekosystem Bitcoina, są altcoinami, które są projektami, które warto wziąć pod uwagę. Więc biorąc pod uwagę w tym przypadku MERL, oczywiście mamy tutaj, tak jak już sama nazwa wskazuje, wpływ na Bitcoina. To samo, jeśli sobie oczywiście przeczytamy pozostałe informacje, biorąc pod uwagę jego dwu, e, dwustopniową architekturę, mającą wpływ właściwie na mainnet Bitcoina, i dalej sobie czytając, możemy zaobserwować, że od dziewiętnastego kwietnia rzeczywiście jesteśmy dostępni tutaj na giełdzie BitGet, BitGet, jeśli chodzi o ten ekosystem. To, co ciekawe jeszcze, jeśli chodzi o MERL, zwróćcie uwagę, e, tak samo oczywiście jest tutaj ponownie jeszcze e, zaznaczone to, że mamy wpływ na drugą warstwę Bitcoina, ale zwróćcie uwagę jeszcze to, kto stoi za tym projektem. Więc biorąc pod uwagę tak znane firmy, tak znane projekty, które stoją za tym projektem, jako właściwie można powiedzieć inwestorzy, które są, które są twarzami projektu Merlin, można wziąć pod uwagę to, że rzeczywiście warto by się zainteresować na tak wczesnym etapie tym projektem. Jeśli chodzi o ten projekt, możemy go w aktualnej sytuacji, w aktualnym momencie za darmo zdobyć e, zdobyć altcoina MERL w, na dwa sposoby. Pierwszym jest launch pool, czyli w tym przypadku staking e, altcoina B G B, a drugim jest staking altcoina U S D T, czyli tak zwanego stablecoina. Oczywiście jeśli, jeśli trzymamy B G B, no to jest to bardziej em, opłacalna opcja, a jeśli trzymamy U S D T, oczywiście też możemy zdobyć Merla, tylko oczywiście będą to um, proporcjonalnie mniejsze ilości. Niemniej projekt wciąż trwa, e, jeśli chodzi o launchpool i mamy do, około trzy i pół dnia do zakończenia tego launchpoola, więc jeśli jesteście zainteresowani, to przypominam, jeśli chodzi o naszą obecną sytuację na, e, na grupie, macie tutaj linka do BitGet, gdzie również możecie skorzystać z preferencyjnych stawek na e, prowizję, czy to na rynku spot, czy to na rynku e, kontraktów terminowych i można jak najbardziej do tego projektu również przystąpić. Serdecznie polecam z racji tego, że nic to nie kosztuje, a możecie po prostu otrzymać tokeny MERL, które w tym przypadku myślę, że są całkiem ciekawą opcją z racji tego, że wspierają ekosystem Bitcoina. Dobra, patrzę już na wasze propozycje, e, już e, altcoiny, które podajecie, Arbitrum oraz O P. Zaczynając w takim razie od Arbitrum. Jedziemy z przysłowiowym tematem. Arbitrum trzyma się na razie na tym, można na cztery godzinówce sobie powiemy, na tym oporze, który sobie wskazaliśmy, delikatnie ponadbijanym, ale to co sobie mówiliśmy, gdyby była sytuacja, że zostanie gdzieś tam jeszcze delikatnie nadbity, no to poziom sześćdziesiąt jeden i osiem będzie tutaj dla nas kluczowy. Na ten moment ten poziom oczywiście nie został zaliczony z racji tego, że trzymamy się w okolicy korekty pędzącej, więc nie będziemy rozmawiać o kolejnych strefach, strefach podażowych. Kluczowe teraz dla nas będzie to, co się zadzieje w ramach ruchu spadkowego na potencjalnej korekcie prostej, bo ewidentnie tworzy nam się korekta prosta w ramach ruchu spadkowego. Jeśli zostanie utrzymana, to oczywiście traktujemy to jako potencjalną drugą falę eliotowską w ramach być może tworzącego się nowego impulsu wzrostowego. Dodatkowo mamy wzmocnienie na sześćdziesiąt jeden i osiem, jeden i drugi poziom jako klaster jeden zero jeden czterdzieści trzy, jeden zero jeden trzydzieści trzy, najbliższe wsparcie, jeśli chodzi o Arbitrum. Jeśli na Bitcoinie wybijemy to wsparcie kluczowe, o którym wam powiedziałem, no to w dniu jutrzejszym oszacujemy sobie kolejne nowe zasięgi zejścia, z racji tego, że bardzo możliwe wtedy będziemy mieć okazję na całym rynku. Arbitrum mamy, idziemy dalej do O P. Na O P niewiele się tutaj akurat zmienia. Tutaj te targety, pierwszy target, o którym mówiłem, czyli siedem osiem sześć jest zaliczony. Finalny prawdopodobnie target to jest osiem osiem sześć. Bardzo bym chciał go zobaczyć. Czy zobaczymy to oczywiście czas nam pokaże. Niemniej w obecnej sytuacji może na razie usunę wszystkie te rysunki i to, co też będzie dla nas ważne w ramach całego, całego tego ruchu prowzrostowego, to są zasięgi korekty pędzącej. Z racji tego, że formuje nam się bardzo ładny e, potencjalny ruch również trójfalowy, tylko w ramach właśnie korekty pędzącej i to jest ten ruch, który na ten moment jest najważniejszy do przetestowania przez rynek, czyli okolice dwa dwadzieścia dwa. Także jak widzimy, około dziesięć procent do najbliższego wsparcia tutaj również jest. Jeśli jeszcze sobie naniesiemy siatkę Fibonacciego, to widzimy, że w bliskich okolicach również mamy nieco niżej sześćdziesiąt jeden i osiem. Nie jest to niestety klaster, który mnie szczególnie interesuje, niemniej jeden i drugi poziom jest do wzięcia pod uwagę. O P jest. Cześć Natalii, cześć Michał, AVAX i Jasmy, AVAX U S D T, czyli Constance, można powiedzieć.
AVAX też na razie utrzymuje cały czas nam tę, tę korektę prostą w ramach ruchu wzrostowego, więc tu się za dużo nam nie zmienia, zresztą nawet nie są wybijane te zasięgi korekty. I zwróćcie uwagę, co się też dzieje nam na wolumenach, czy to jest właśnie na niższych interwałach pojawia się pierwszy właściwie wolumen podażowy, który przykrywa nam wolumen popytowy, czy to również na tych wy-, wyższych interwałach. Tego wolumenu popytowego praktycznie nie ma, ale sytuacja jest identyczna jak w pozostałych przypadkach, które przed chwilką sobie rozrysowaliśmy. Ojku, teraz słabo mi to wychodzi, jeszcze raz. A mianowicie zasięgi korekty pędzącej są pierwszym, najważniejszym wsparciem, który w tym przypadku, jeśli chodzi o te altcoiny, bierzemy pod uwagę na rynku. To jest dodatkowo jeszcze wzmocnione na poziomie klastra, czyli mamy klaster sześćdziesiąt jeden i osiem i korekta pędząca i to jest najbliższe wsparcie. Gdyby to wsparcie pękało, widzimy się prawdopodobnie na mierzeniach zewnętrznych. Także zwróćcie uwagę, wtedy mamy zasięg dwadzieścia sześć i dwadzieścia dwa dolary. To jest najbliższe nasze wsparcie. AVAX i Jasmy, U S D T. Też idziemy chyba na Coinbase, jeśli dobrze pamiętam. Nie? Czy na czym to robiliśmy? Na Binance? Tak. Też nawet nie dobiliśmy, zwróćcie uwagę, ponownie, nawet nie doszliśmy do oporów, więc nie, nawet nie wypełnili, nie wypełniliśmy tych setupów właśnie na korektach prostych, które nam się w, w ramach ruchu wzrostowego tworzyły. Więc dosyć ciekawa informacja z racji tego, że jeśli nie dobijamy nawet właśnie do wsparć, no to automatycznie widzimy siłę rynku po stronie właśnie strony, po stronie, e, podażowej. W tym przypadku jedno bardzo ważne wsparcie, dodatkowo wzmocnione korektą claytonowską, czyli patrzymy w tak zwany, e, w tym przypadku połączenie sto sześćdziesiąt jeden i osiem oraz sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli zero przecinek zero osiemnaście pięćdziesiąt dziewięć, zero zero osiemnaście trzydzieści osiem. Tak to mniej więcej wychodzi. Dwa najbliższe wsparcia na tym altcoinie. E, X R P, lokalne wsparcie. Tak jak ja mówię, tak jak mówię, jeśli Bitcoin wybije na to wsparcie, o którym wam teraz powiedziałem, no to bardzo prawdopodobne jest to, że w dniu jutrzejszym zrobimy sobie konkretne spotkanie, gdzie przeanalizujemy sobie niemalże cały rynek, wszystkie alty, którymi jesteście zainteresowani, żeby wyłapać potencjalne dołki. X R P tutaj bardzo ładnie akurat trzyma się na oporze. Przypomnę, opór wynikający z Z Z B, wynikający z geometrii w korekcie prostej i sześćdziesiąt jeden i osiem. Bardzo ładny, bardzo mocny opór. Na razie jest oczywiście zaliczony. Bardzo podobna sytuacja jak w pozostałych przypadkach, czyli patrzymy tutaj na dwa wsparcia. W tym przypadku właśnie również wsparcie z korekty pędzącej, które będzie za chwilę tutaj do rozegrania, ale uwaga, bo tutaj może się nam utworzyć schemat jeszcze korekty prostej w ramach całego tego spadku. Tu mowa oczywiście o potencjalnych trzech falach, czyli dojście tutaj jako fala A, potencjalnie możliwe, że niewielka fala B i fala C jako zejście co najmniej do wydłużenia w tym przypadku lub nawet do sześćdziesiąt jeden i osiem. Także tu raczej taki, em, złożony setup bym widział, więc uwaga, bo jeśli chodzi o X R P, nie jest to i t-, aż tak idealny i tak ładnie sklastrowany jak w przypadku pozostałych altcoinów. E, dot lokalnie, dot U S D T.
D O T. D O T też się trzyma na razie do wsparcia, nie wybija wsparcia, e, przepraszam, oporu, czyli mamy falę A, mamy falę B i mamy falę C. To są te setupy, które wyznaczyłem, jeśli chodzi o potencjalne maksima, czyli maksymalne opory, które nam może, mogą nas aktualnie czekać. I bardzo podobna sytuacja. sytuacja. Zwróćcie uwagę, że jeśli chodzi o altcoiny, działamy niemalże dokładnie w tym samym schemacie. Czyli bierzemy właśnie pod uwagę sześćdziesiąt jeden i osiem i korekta pędząca, czyli tutaj w tym przypadku dwa poziomy, to jest pierwszy i to jest drugi. Gdyby zdarzyło się tak, że są wybijane, no to prawdopodobnie widzimy się na mierzeniach zewnętrznych, więc też potencjalne mocne okazje wtedy na rynku się nam pojawią, bo to jest wtedy okolice nieco ponad pięciu dolarów lub nawet czterech i pół dolara. Także zasięgi całkiem przyzwoite. R N D R oraz Link, U S D T. Też nawet nie dobijamy do oporu, więc również nie wybijamy tych kluczowych poziomów, które mogłyby sugerować jakąkolwiek zmianę tendencji na rynku i dokładnie ta sama sytuacja jak w pozostałych, w pozostałych projektach, czyli korekta pędząca plus sześćdziesiąt jeden i osiem. To można powiedzieć jak zdarta płyta, możemy sobie tutaj to ponanosić i niemalże właściwie ten sam setup możecie do większości swoich altcoinów właśnie tutaj em, przygotować, bo tak jak widzicie, większość działa praktycznie tak samo. I jeszcze linka patrzymy. Link też nie wybija, tutaj przypomnę, setup na korektę w korekcie. Z racji tego, że nie dość, że mamy korektę pędzącą, której zasięg mamy właśnie w tych rejonach, to dodatkowo mamy jeszcze korektę prostą w ramach ruchu wzrostowego. I widzę, że ta korekta prosta chyba nawet ona tutaj zadziałała tuż przed korektą pędzącą. Dokładnie tak. Uderzenie, przetestowanie i finalnie odbijamy się. Także bardzo ładny setup, bardzo ciekawy setup i zresztą bardzo skuteczny setup. I dokładnie ta sama sytuacja jak w pozostałych projektach, czyli patrzymy na zasięgi korekty pędzącej. Dodatkowo dokładamy sześćdziesiąt jeden i osiem na ewentualne pogłębienie, które może tutaj nastąpić i mamy dwa poziomy jako wsparcie. Pierwszy oraz drugi. Dokładnie tak samo jak w pozostałych przypadkach. Eee, to jest to. Dot możliwe zasięgi korekty maksymalne. No to jeszcze się wrócę do Polkadot, ok. Eee, dobra, jeśli chodzi o Polkadot, no to patrzymy na te maksymalne zasięgi. Jeśli, jeśli mówisz o, o tego typu e, warunku, no, są, no to są maksymalne zasięgi na uwaga, na uwaga, układzie harmonicznym wewnętrznym. Co prawda, nie jest on super techniczny, bo to sześćdziesiąt jeden i osiem jest mocno ponadbijane. Niemniej możemy go jak najbardziej wziąć pod uwagę. To już tak trochę poglądowo. Wyglądałoby to w ten sposób, że punkt B jest w okolicy sześćdziesiąt jeden i osiem, punkt C dowolnie i punkt D na ostatnim mierzeniu wewnętrznym w okolicy czterech i pół dolara. Tak by to wyglądało na Polkadot. Te potencjalnie maksymalne zasięgi. E, dobra, Fantom i V R A, F T M, U S D T. Co nam tutaj się dzieje? Nie to. Na Binance? Tak, na Binance patrzymy.
Czterogodzinówka Fantom również, zwróćcie uwagę, ta sama sytuacja. Nawet nie doszliśmy tutaj, zatrzymaliśmy się przed zasięgi wynikającym z korekty pędzącej, zasięgi docelowe, o których mówiłem, to jest okolice nawet pięćdziesięciu centów, do których możemy dojść, ale w obecnej sytuacji również zwracamy uwagę na to, co nam się dzieje na korekcie pędzącej w połączeniu właśnie z sześćdziesiąt jeden i osiem. Tu jest bardzo ładny ten klaster, który nam się tutaj tworzy. O właśnie, tutaj nawet trochę niżej i dokładnie tak. Może nie idealne wsparcie, ale bliskie rejony jednego i drugiego poziomu są przed nami. sześćdziesiąt sześć dwadzieścia oraz sześćdziesiąt cztery dwanaście. I to samo, brak wolumenów popytowych w ramach całego ruchu wzrostowego. Także ruch na ten moment myślę, że w miarę jednokierunkowy. Idziemy dalej z falą spadkową. Fantom mamy i V R A. V R A U S D T. V R A. Tu bez zmian. Wszystko zostaje po staremu z moją analizą, okolice cztery tysiące sześćdziesiąt jeden satoshi. Dodatkowo jeszcze nakładamy sobie to mierzenie z ostatniej fali i mamy jeszcze jeden ewentualny rezerwowy poziom. Oczywiście słabszy, biorąc pod uwagę, że zawsze bierzemy im, im szersze mierzenie, tym mocniejsze ono jest. Niemniej jeden i drugi poziom technicznie jak najbardziej jest dobry. Nic więcej na tym altcoinie nie podpowiem. Na Arbitrum trójkąt robią w F cztery. To jak chcesz, to Michał na grupie możesz śmiało pokazać, bo ja, jeśli chodzi o teorię fali Elliotta, nie jestem ekspertem. I C B Shiba. Kacper, zawsze dwa altcoiny wybieramy, także biorę pierwsze dwa od ciebie od, od przodu. I C B oraz Shiba. A jeśli potrzebujesz trzeciego, no to śmiało na serwerze Discord, chętnie to później przeanalizuję. I C P U S D T. I C P. Internet Komputer. Dobra, e, też bardzo podobny schemat, chociaż tutaj będzie raczej on widziany na wydłużeniu Fibonacciego. Już Wam pokazuję oczywiście, o co chodzi, e, bo ta fala e, spadkowa w ramach tego aktualnego, aktualnego właściwie e, ruchu będzie dla nas ważna tylko nie na, e, nie na korekcie pędzącej, tylko na wydłużeniu Fibonacciego, które jest tutaj, czyli w okolicy dwanaście sześćdziesiąt jeden. To jest kluczowe, mocniejsze wsparcie, zdecydowanie lepszy klaster, nie idealny, ale jak najbardziej również w tej strefie popytowej jest. Dwa wsparcia przed nami, jeśli chodzi o I C P. I Shiba. Shiba U S D T. Co się tutaj dzieje na Shiba? Eee, Shiba wolumenowo. Tutaj właściwie to troszkę lepiej nawet stoi niż pozostałe altcoiny, chociaż nie mamy zgodności też na tym, na tym aktywie. Co ciekawe, tutaj jest chwilowo próba obrony korekty płaskiej. Zwróćcie uwagę, że obracamy się w ramach takiego kanału, który, który teraz tutaj rozrysowałem tymi niebieskimi liniami. Niemniej jest spore ryzyko, że ten kanał oczywiście nam wyjdzie niżej, a jeśli nam wyjdzie niżej, to będziemy patrzeć również na ten ruch trójfalowy, tylko że w ramach właśnie tego wydłużenia, które się nam utworzyło. Więc pierwszym wsparciem wtedy pięćdziesiąt właśnie w klastrze z wydłużeniem oraz sześćdziesiąt jeden i osiem tradycyjnie, jak cały rynek kryptowalut. I zresztą nie tylko kryptowalut. Idziemy dalej. Mavia. Mavia U S D T.
Oj, straszny wykres. Idziemy dalej. Mawia. Mawia zatrzymuje się na ostatnim naszym oporze, który wskazaliśmy. Przypomnę, pierwszy opór, który, o którym mówiliśmy, to jest właściwie to Z Z B praktycznie, którym, które, które widzicie. I drugi finalny opór prawdopodobnie jeszcze wyżej. Co ciekawe, na czterogodzinówce całkiem dobrze się tutaj nam, nam buduje, ale właśnie pokaza się, pokazuje się konkretna dywergencja wolumenu popytowego na tych niższych interwałach. Także prawdopodobnie z korektą nieregularną tutaj będziemy się e, mierzyć, a ta korekta nieregularna jest wsparciem już prawdopodobnie za chwilę, bo zwróćcie uwagę, o właśnie, nawet już uderzyliśmy. To są te rejony okolice cztery trzydzieści pięć mniej więcej. I teraz jeszcze jedno wsparcie możemy sobie określić, bo jeśli na tych nawet niższych interwałach nie będzie nam się pojawił wolumen popytowy, a mimo wszystko z Bitcoinem będziemy lecieli dalej z poziomami korekcyjnymi, to musimy mieć świadomość, gdzie kolejne wsparcie może się znajdować. I kolejne wsparcie jest, uwaga, dosyć nisko, bo to jest dopiero sześćdziesiąt jeden i osiem. Żadnego klastra, żadnego wzmocnienia dla wcześniejszych poziomów tutaj nie ma. Także jeśli ten poziom pęknie, no to widzimy się na sześćdziesiąt jeden i osiem. E, O R D I oraz E T C. U S D T, O R D I, a to wziąłem E, O R D I U S D T. Co my tutaj, o, nawet widzę, że to analizowałem. O, i dobiliśmy jakiś czas temu nawet do ostatniego wsparcia. Bardzo ładnie wybroniona, zresztą de facto korekta prosta. Więc setupy same w sobie mocne. E, w obecnej sytuacji, gdzie jesteśmy, tu, o, tu aż się prosi o to, żeby korektę pędzącą zrobić. Zwróćcie uwagę, bierzemy pod uwagę całą tę falę, odnosimy do obecnej sytuacji i jeszcze wzmacniamy sobie zniesienie Fibonacciego od dołka do szczytu i widzimy, no co prawda nie jest to idealne mierzenie, bo nie mamy tutaj klastra, niemniej pamiętajcie, oczywiście w takich setupach zdecydowanie ważniejszy jest poziom wynikający z geometrii, z racji tego, że te poziomy określają nam po prostu równość fal. Czyli mamy falę A, mamy falę B i mamy falę C. Okolice czterdzieści pięćdziesiąt siedem mniej więcej to są te rejony. O R D I oraz E T C. E T C U S D T. E T C. Tutaj nawet delikatna modyfikacja powinna być, chociaż też nawet nie dochodzimy do oporu. Więc też nie rozmawiamy tutaj o konkretnych dalszych poziomach podażowych, raczej bierzemy pod uwagę najbliższe strefy popytowe, bo mamy miejsce oczywiście na spadki. To samo co w, co w przypadku pozostałych altcoinów. Dokładamy siatkę Fibonacciego i bardzo ładna strefa. To są bardzo fajne setupy do rozgrywania, czyli połączenie właśnie geometrycznych korekt i dołączenia właśnie sześćdziesiąt jeden i osiem, takie klastry. Bardzo, ja osobiście bardzo lubię. Dobra, I N J oraz T I A. I N J na zakup. Na I N J też jeszcze nie dobiliśmy do, finalnie do tych oporów, które wskazałem. Co prawda mamy tutaj dojście do, tych, do pierwszych Z Z B, chociaż zdecydowanie mocniejsze są tutaj wyżej, o których mówiłem i prawdopodobnie teraz przed nami fala C D, fala spadkowa. Na razie może jeszcze nie mówiąc o takich potencjalnych dalszych zasięgach, bo to możemy sobie przeanalizować, jak zobaczymy wybicie oporu na Bitcoinie. Najważniejszym teraz wsparciem będzie po prostu sześćdziesiąt jeden i osiem na tym aktywie, czyli okolice niecałych dwudziestu trzech dolarów. Jako najbliższe wsparcie.
Także też widzimy, że w okolicy kilkunastu procent mamy jeszcze do najbliższego wsparcia jeszcze miejsca. I N J oraz T I A. T I A na sprzedaż i zakup. T I A na sprzedaż to właściwie chyba pewnie już był. Moment. Czy może Binance? Tak, no nie wybijamy. Zwróćcie uwagę, nie wybijamy zasięgów korekty pędzącej. Może przeczyszczę tutaj ten, ten, ten wykres. Pamiętajcie oczywiście moje X-y, które są, można powiedzieć, takim wyznacznikiem, że setup wyższego rzędu jest realizowany wtedy, kiedy wybijemy właśnie scenariusz niższego rzędu, czyli w tym przypadku setup z korekty pędzącej. Nie wybijamy tych setupów z korekty pędzącej. Zwróćcie uwagę, co prawda, nawet delikatne mamy nadbicie, ale do sześćdziesiąt jeden i osiem. Także nie ma tutaj żadnych niespodzianek, a przy okazji zaobserwujcie, w jaki sposób ten poziom po prostu działa na rynku kryptowalut. Jest w pewien sposób, można powiedzieć, że magiczny i tutaj też będziemy mieć dwa wsparcia. Pierwsze najbliższe wsparcie jest wynikające z korekty pędzącej i drugi z sześćdziesiąt jeden i osiem w ramach całego tego ruchu wzrostowego, czyli nanosimy sobie geometrię, o właśnie, i mamy pierwsze oraz mamy drugie, dwa wsparcia przed nami. Pamiętajcie, jeśli będą te wsparcia nam puszczać jedno i drugie, no to prawdopodobnie widzimy się na mierzeniach zewnętrznych. Także wtedy będzie ciekawie, bo niecałe sześć dolarów i potencjalnie nawet cztery dolary. Także patrzymy na najbliższe wsparcia. T I A mamy, F E T oraz U P. F E T U S D T. F E T. F E T dobija nam praktycznie, no to już mamy te granice błędu. Potencjalny ruch trójfalowy utrzymany, to jest kluczowe. Nie wybijamy zasięgów trój-, trójfalowych, a dopóki nie wybijamy zasięgów trójfalowych, to rozmawiamy o dalszych poziomach korekcyjnych. Najbliższe okolice dwa jedenaście, kolejny, no to już można powiedzieć jak zdarta płyta. Pokazuję Wam to już właściwie na większości teraz altcoinów. Niecałe dwa dolary, dwa jedenaście, niecałe dwa dolary, różnica pięć procent, niemniej jak najbardziej techniczna jest. F E T oraz U P. U P U S D T. Eee, tu dalej, to jest aktualne jak najbardziej. Przy, przy tym scenariuszu prospadkowym na Bitcoinie prawdopodobnie będziemy rzeczywiście widzieć dalej, dalej te rejony. Lokalnie rzecz biorąc, to zwróćcie uwagę, gdzie my się zaraz zatrzymujemy. Eee, nie pamiętam, czy ja to pokazałem, czy nie pokazałem. Eee, w każdym razie, o właśnie, zatrzymujemy się na ruchu trójfalowym, nie wybijamy zasięgów korekty, korekty prostej i to jest kluczowe w obecnej sytuacji i dokładnie ta sama, ten sam schemat, co w pozosta-, co w przypadku pozostałych altcoinów. Najbliższe wsparcie to jest właśnie okolicy nawet niecałego jednego dolara, więc to samo widzimy co w poprzednich altcoinach, czyli mamy minimum dziesięć procent przed sobą, kolejne dopiero dziewięćdziesiąt trzy centy, pierwsze i drugie wsparcie. Wybicie ich pozwoli nam po prostu myśleć o dalszych poziomach, uwaga, zewnętrznych, więc te poziomy mogą być wtedy konkretne. Skąd wiadomo, kiedy będzie korekta prosta albo pędząca? Po wolumach skumulowanych czy po jakichś wskaźnikach? Nie, po prostu po ułożeniu fal. Jeśli widzisz tego typu schemat, zwróć uwagę, a mianowicie mamy falę pierwszą, mamy falę drugą i wybijamy ten ostatni wierzchołek, to jest potencjalna nasza korekta prosta. A korekta pędząca to w ramach, w tym przypadku ruchu wzrostowego, testujemy zasięgi największej korekty, która się nam pojawiła w ramach tego właśnie ruchu. Czyli w ramach ruchu wzrostowego sprawdzamy zasięgi korekty, e, czyli W ramach ruchu wzrostowego patrzymy na zasięgi, zasięgi korekty, czyli korekta jest to ruch odwrotny do aktualnie panującego trendu, czyli biorąc pod uwagę ten dołek, mamy tutaj lokalny trend wzrostowy i korekta jest ruchem przeciwstawnym do tego ruchu wzrostowego, więc w ten sposób to robimy. Na naszym szkoleniu będziemy poruszać te tematy, czyli już ósmego maja, jak się spotkamy, będziemy sobie mówić o tych zasięgach korekt, wszystkich właściwie korekt, korekt, które mam na ręku i postaram się lepiej to wytłumaczyć. Korekt nie wyznaczamy, jeśli chodzi o wolumeny skumulowane, raczej tylko po ułożeniu fal. Doga. Dziękuję Ci bardzo, Kasper. Doge. Doge U S D T. Doge też nie wybijamy. Co prawda tutaj się nie ułożyła nam korekta prosta i to jest schemat, który mniej mi trochę odpowiada. Zwróćcie uwagę, nawet nie wybiliśmy tego ostatniego szczytu. To potencjalnie, prawdopodobnie teraz będziemy realizowali, tylko że korektę w ruchu spadkowym. Trochę nie, mało technicznie mi to wygląda, jeśli chodzi o Dogę, z racji tego, że te poziomy potencjalnie już nam sugerują potencjalne wyjście na mierzenia zewnętrzne, z racji tego, że sześćdziesiąt jeden i osiem, nawet właśnie można, nawet inaczej, siedem osiem sześć jest poziomem, który jest tutaj zaliczonym. A to już by nam sugerowało powstanie formacji układu harmonicznego do mierzeń zewnętrznych. I tutaj to potencjalne ułożenie się tego ruchu trójfalowego dodatkowo na tym wydłużeniu Fibonacciego by nam wzmacniało cały ten ruch. Także nawet powiem szczerze, że Doge pasuje mi dalej pod mocniejsze, dalsze spadki, okolice niecałych nawet dwunastu centów. Pierwsze wsparcie na trzynaście, chociaż nie rozgrywałbym tego, zdecydowanie mocniejsze niecałe dwanaście centów. I tak to widzę do Doge. Jarku, info szkoleniu. Jak sobie wejdziesz w ogłoszenia u nas na grupie, masz tutaj informację, poniżej link do formularza z informacjami. Jak sobie wejdziesz ten link w Google, w formularzu Google, to zobaczysz wszystkie informacje. Nasze szkolenie jest oczywiście w pełni bezpłatne, więc jeśli ktoś chce, to po prostu są bardzo proste warunki do spełnienia, a mianowicie tylko wchodzicie i rejestrujecie się na platformach, na których będę przeprowadzał te szkolenie. Dajecie mi te informacje, że się zarejestrowaliście i to tak naprawdę tyle. Więc ósmego maja zaczynamy. Każdy, kto jest w ramach naszego serwera Discord, ma szansę uczestniczyć za darmo w tym szkoleniu. Więc absolutnie nie pobieram żadnych opłat i chcę po prostu, aby ta nasza społeczność się rozwijała, edukowała, bo to też będzie oznaczało, że my, ja będę miał tutaj mniej pracy, a wy po prostu będziecie mieć więcej pola do rozmów i do tego, żeby wymieniać się po prostu doświadczeniami. Także taki jest ten zamysł. Tyle jeśli chodzi o analizy, bo nie widzę żadnych kolejnych propozycji. Także dziękuję Wam pięknie za dzień dzisiejszy. Za chwilę oczywiście wrzucam te linki, te nagrania do odtworzenia. A co do tokena MERL, przypomnę, jeśli chcecie skorzystać, jeśli chcecie jeszcze przez te około trzy i pół dnia pokopać sobie tego na launchpoolu tego, tego altcoina, a dokładnie Wam jeszcze podpowiem, że co godzinę tak naprawdę są jest, jest, są te stejki uwalniane, czyli co godzinę tak naprawdę są naliczane nagrody, więc gdybyście chcieli uczestniczyć, no to mówię, polecam, bo ten altcoin jest po prostu altcoinem, który wpływa na ekosystem Bitcoina, a to jest kluczowa informacja.
Także tyle ode mnie. Dziękuję Wam pięknie za dzień dzisiejszy. Gdybyście czegokolwiek potrzebowali, to oczywiście dawajcie znać. Ile czasu zajmuje założenie konta na platformach? pięć minut. pięć minut. Raczej dłużej nie, nie powinno Ci to zająć. Założenie konta, ewentualna rejestracja na platformie i wystarczą w zupełności konta demo. Nic więcej. Także nie potrzebujecie wpłacać żadnego kapitału, żadnego depozytu, wystarczy Wam konto demo. E, więc i to nawet to Wam polecam, żebyście najpierw się nauczyli na koncie demo, następnie jak się nauczycie na, tak, na obu platformach, bo będziemy to robić na Xstation oraz na M T pięć. Jak się nauczycie, zdobędziecie trochę wiedzy na koncie demo, wtedy dopiero można wejść sobie z jakimkolwiek depozytem i na minimalnych stawkach próbować prowadzić sobie statystyki, otwierać pozycje i w tylko i wyłącznie w ten sposób. Nigdy wchodząc z kapitałem e, i można powiedzieć rzucając się na głęboką wodę. Więc najpierw potrzebujecie zdobyć trochę doświadczenia, które ja zamierzam Wam przekazać, a dopiero później możecie po prostu próbować na żywym rynku z niewielkim kapitałem i niewielkimi dźwigniami, ale to już będę starał się Wam wszystko pokazać. Także na początek nie szykować żadnego kapitału, wszystko robimy na koncie demo. I to tyle ode mnie. Dziękuję Wam pięknie za dzień dzisiejszy, trzymajcie się i cześć.